Hej, cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę tak troszkę bardziej świątecznie ubrana, a to dlatego, że w sumie niedawno wstałam, bo około 13 i montowałam dla Was jeszcze film na jutro, bo dzisiaj już jest na kanale. No i mamy już w sumie 16, więc czas coś zjeść, będę dopiero jadła śniadanie. I posprzątałam już troszeczkę, tam oczywiście pranie wisi, wstawiłam kolejne jeszcze, ale to mniejsza. Upiekłam sobie bułeczki i zrobię sobie do nich jajecznicę z przepisu Gordona Ramsaya. I w tym przepisie chodzi po prostu o to, że wbijacie jajka na zimną patelnię. Jak widzicie, nie mam podpalonego palnika i podpalacie na delikatnym ogniu, to robicie, cały czas mieszając i jeszcze tutaj do tego wrzucacie kawałek masła i to wszystko tak ładnie ma Wam się rozpuścić. I jak Wam się będzie za bardzo ścinało to jajko, to po prostu ściągacie z ognia, bo chodzi o ten spód tutaj, żeby to on ścinał Wam, a nie ogień. Więc dobra, zabieram się za robienie.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol.
Stwierdziłam, że zrobię dzisiaj też pierniczki i już tutaj mam przygotowane wszystkie potrzebne rzeczy. Hałas, który słyszycie w tle, to kot drapiący w drapak. I mam przygotowaną mąkę, kakao, cukier puder, miód, masełko, znaczy margaryna, dwa jajka, soda oczyszczona i przyprawa do piernika. Więc zabieram się do robienia pierniczków.
Christmas tree, Oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Not only green when summer's here, but also when 'tis cold and drear. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, much pleasure thou canst give me. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, much pleasure thou canst give me. How often has the Christmas tree afforded me the greatest glee. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, much pleasure thou canst give me. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy candle shines so brightly. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy candle shines so brightly. From base to summit, gay and bright, there's only splendor for the sight. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy candle shines so brightly. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, how richly God has decked thee. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, how richly God has decked thee. Thou bidst us true and faithful be, and trust in God unchangingly. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, how richly God has decked thee. Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Not only green when summer's here, but also when 'tis cold and drear. Oh Christmas tree, oh Christmas.
Jak możecie zauważyć, właśnie skończyłam piec pierniczki. Niestety nie wyszły aż tak dobre, ponieważ jak dla mnie przynajmniej jest za mało przyprawy do piernika w nich. Natomiast są idealne dla mojej mamy, która nie przepada za bardzo za tą przyprawą. I zrobiłam sobie już też herbatkę. Jest to moja ulubiona herbata od tamtego roku. To jest grzaniec zbójnicki na ogniu z tej firmy. Przede wszystkim można kupić tą herbatę w Dino i naprawdę jest przepyszna, a najlepsza jest z miodem, posłodzona po prostu miodem. Wtedy jest naprawdę cudowna.
I wzięłam też od razu okienko z kalendarza adwentowego, 13, i sobie razem otworzymy. Zobaczmy, co tutaj jest. O, dwa produkty. Jest tutaj kredka do oczu i kredka do ust. Zobaczmy, jak one wyglądają. To jest ta do oczu. I zobaczmy kolor. Ale mięciutka. I ładny kolor, naprawdę. Trochę ma drobinki, taki metaliczny jest, ale jest naprawdę ładny. Więc tak on wygląda. A do ust jest to odcień cielisty róż. Troszkę twardsza, bardziej w brąz wpada w sumie, ale też jest bardzo ładna. Ok, to na dzisiaj już w sumie wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie pozostawić po sobie jakiś ślad i do następnego. Pa!